I odrzucam cały lęk, potrzebuję dziś dotyku nieba.
Kościołowi. Kto przewodzi Kościołowi? I to nie o mnie, to nie o Maszę, to nie o, nie wiem, nie o Rosłanie, to nie o Sergieja, to nie o Jurę. Okay? I to właśnie nie o osobie, która mieszka w Rzymie. To o Jezusie. <laughs> Okay? Przeczytamy dziś od apostoła Pawła w liście do Kolosan. Proszę otworzyć razem ze mną. Od pierwszy rozdział Kolosan. Otwórzcie, bo czytamy tylko jeden fragment dzisiaj. Proszę was otworzyć. Pierwszy rozdział od 15 do 23 werseta. Nazwałem dziś kazanie razem połączone. Razem połączone. I na początku słyszałem niedawno, naprawdę jest taka, wiesz, od dawna słyszałem taką historię. Chciałbym wam powiedzieć na początku taka historia. Pewnego dnia zdarzyła się w pewnej wsi powódź. Powódź. Mężczyzna, chcąc się ratować, wszedł na dach swojego domu i tam czekał, co będzie dalej. Tymczasem woda podchodziła coraz wyżej, podeszła do kolan. Do kolan. I wtedy do domu podpłynęła łódź. I człowiek z łodzi powiedział do mężczyzny na dachu: wsiadaj do naszej łodzi, uratujemy się. Okej? Jednak mężczyzna odpowiedział mu: nie trzeba, ja jestem wierzący. Bóg na pewno mnie uratuje. Łódź odpłynęła, mężczyzna został na dachu, tymczasem woda podeszła mu już do pasa. I znów przypłynęła łódź. Przypłynęła, oczywiście. Ludzie z łodzi znów namawiali go do wsiadania do łodzi. Jednak on odpowiedział im to samo i został na dachu. Tymczasem, drodzy, woda znowu podeszła do góry i sięgnęła mężczyźnie już do piersi. Znów przypłynęła łódź i ludzie z łodzi krzyknęli: wsiadaj, wsiadaj, za chwilę utoniesz. Jednak mężczyzna odpowiedział: nie utonię, Bóg na pewno mnie uratuje. Łódź odpłynęła, mężczyzna utonął. Trafił prosto do nieba. Pomyślałem, mam nadzieję, że był uczniem Jezusa, bo nie wiem. Ale to od razu poszedł do Boga i zapytał o Niego: dlaczego mnie nie ratowałeś?
Przecież ja tak bardzo w Ciebie wierzyłem. Tak bardzo Ci ufałem. Bóg na to odpowiedział mu spokojnie, no to nieprawda. Przecież cię nie ratowałem. Nieprawda. Wysłał przecież po ciebie aż 3 łodzie ratunkowe. 3 łodzie ratunkowe. Jednak ty w żadnej z nich nie chciałeś skorzystać. Ciekawe, jak możemy to życie traktować. Właśnie tak? No jasne, że to była taka bajka ludowa. Dziś skupimy się na Jezusa, ok, drodzy? Skupimy się na Jezusa, na ten fakt, że On ci prowadzi. Że Jezus ci prowadzi. Zawsze mamy pomoc od Boga. Zawsze. Zawsze mamy taką pomoc od Boga, jeśli patrzymy duchowo. Wiem, że macie mądrość Bożą i Duch Święty. Jeśli jesteś uczniem, masz to. To czytamy nasz werset Kolosan, pierwszy rozdział, od 15 do 23. Do 23. I tu jest napisane o Jezusie. On jest obrazem niewidzialnego Boga. Praprzyczyną wszelkiego stworzenia, ponieważ w Nim zostało stworzone wszystko. W niebie i na ziemi. To, co widzialne, niewidzialne. Trony oraz rządy, zwierzchności i władze. Wszystko zaistniało przez Niego i dla Niego. On sam jest przed wszystkim i w Nim trwa wszystko razem połączone. I w Nim trwa wszystko razem połączone. On też jest głową ciała Kościoła. Amen? Drodzy, po pierwsze chciałbym powiedzieć, jasne, że w pewnym momencie życia ziemskiego Stwórca wszystkiego, nasz Pan Bóg, i tu jest napisane, umieścił Jezusa jako obraz samego siebie. Tu jest napisane, że Jezus jest obraz naszego Boga. Należy zrozumieć, że chrześcijaństwo nie jest jedną z religii. Myślimy, no dużo są religii różnych, ale chrześcijaństwo nie jest Jedną z religii jest po prostu podążaniem za obrazem Boga, za Jezusem. I tyle. Poprzez swoje życie i zmartwychwstanie Pan Bóg pokazuje, że Jezus jest Jego obrazem. Jest najbardziej adekwatnym odbiciem, obrazem, sposobem, w jaki Pan Bóg mógł się objawić. Amen? Amen. Możecie powiedzieć śmiało, amen. On sam jest przed wszystkim i w nim trwa wszystko razem połączone. Naprawdę. Nie ma sensu żyć bez twojego połączenia z Bogiem. Jak myślicie? Ja nie widzę sensu życia bez mojego połączenia z Bogiem. Nie ma sensu w twoim życiu bez połączenia z Bogiem. Jak inaczej jest sens w życiu? Po prostu nie zobaczysz tych łodzi, które przypłynęli, żeby ciebie uratować. Jeśli nie masz połączenia z Bogiem i jeśli nie rozumiesz i nie patrzysz na wszystko duchowe. To jest historia, którą pisze Pan Bóg dla ciebie. Cała historia. Całe życie. Ta ziemia stworzona, żeby zamieszkał tutaj. To historia, którą Pan Bóg pisze dla ciebie. Cześć. Hi. Bowiem ziemskie życie zawsze idzie do twojego końca. Przez entropię, bo mamy entropię. Śmierć fizyczną. Mamy śmierć fizyczną. Samoloty się rozbijają. Wojny trwają. Życie toczy się dalej. Istniejemy. A potem nas nie ma. Ale przez Jezusa otrzyma życie wieczne. To jest sens życia. Połączenie z Bogiem, żeby otrzymał życie wieczne, które trwa dalej. I On jest napisane, On też jest głową ciała, Kościoła. I to jest niesamowite. Jak to działa? Patrzymy na Jezusa. Patrzymy na Jezusa i idziemy za Nim. I to jest bardzo proste. Patrzymy na Jezusa w Kościele i idziemy za Nim. Dlatego, że jest napisane, że On jest głową ciała Kościoła. I tyle. Wczoraj spotykaliśmy z Piotrem, Rusłanem, Sergiejem, z Jurą I oni mają służbę prowadzenia grupy domowej, małe kościoły takie. Ja bardzo wdzięczny za was, bracia. Jestem bardzo wdzięczny i dumny, ale mówiliśmy naprawdę, jak być więcej otwartymi, żeby Jezus prowadził Kościół. Nie my, a Jezus prowadził Kościół. Zbieraliśmy razem, żeby zobaczyć i modlimy się razem, żeby zobaczyć, jak Pan Bóg może lepiej prowadzić Kościół przez nas wszystkich. I właśnie wierzymy, że każdy z was był w jakimś kościele domowym, bo potrzebujemy wsparcia. Ja naprawdę jestem wdzięczny każdemu, kto służy i każdemu, kto wkłada serce swoje w życie chrześcijańskie, życie Kościoła, życie ucznia Jezusa. Nie możemy tego robić sami. Nie możemy. Ale razem możemy być prowadzeni przez Jezusa. Możemy być prowadzeni przez Jezusa, jeśli chcecie sobie izolować. Od czasu do czasu ja też chcę sobie izolować jakoś, bo czuję się źle jakoś, nie chcę spotkać się, ale kochani, nie możemy siebie izolować od ciała Chrystusa, od prowadzenia siebie przez Jezusa. Ale to możliwe tylko razem. Tylko razem. Bo nie dasz rady bez Jezusa, jeśli będziesz izolować siebie od Jego ciała. Każda obecność Twoja, gdzieś każde słowo, każda aktywność Twoja, każda piosenka, którą śpiewasz, każdy akord, który grasz, każde spotkanie z kimś, każda modlitwa lub przeczytany werset Biblii, każda złotówka w naszej darowiźnie, właśnie w ten sposób pozwalasz Jezusowi prowadzić ten Kościół. Amen? Moje pytanie, tylko jedno pytanie. Czy twoje wnętrze, twoje serce jest nastawione na to, aby Jezus ci prowadził? Czy czujesz, że to głowa Kościoła ci prowadzi? Czy reagujesz na łodzi, których Pan Bóg ciebie daje? Jeśli może coś nie jest w porządku w twoim życiu, może nie, może jest taki moment po prostu w twoim życiu. Pomyśl o tym, że może nie dajesz Jezusowi prowadzić ciebie w Jego Kościele. Bo życie, no to zależy po prostu. Mamy dużo różnego w naszym życiu. Okoliczności są Dziwne są w naszym życiu. Ale pozwól, żeby Jezus prowadził ciebie w Kościele. Po prostu pomyśl o tym, czy decydujesz sam wszystko, czy pozwalasz, że Jezus ci prowadzi dalej w Kościele. Czy czujesz, że to głowa Kościoła ci prowadzi? Czy reagujesz na łodzie, których Pan Bóg ciebie daje? Zawsze On daje coś w twoim życiu. Może przez kogoś tutaj. Kiedy izolujesz siebie, tak? Od Kościoła, to nie zobaczysz tych łodzi. Amen? Możesz nie zobaczyć tych łodzi. I może cierpisz coś, bo nie dajesz swojego serca. I cierpisz, i cierpisz, i cierpisz. I to polega tylko na zmianie jednej myśli. To polega tylko na zmianie jednej myśli. Żałujmy tego i idziemy za Jezusem. Brakuje tylko jednej myśli. Żałować i iść za Jezusem. I to tyle. Jest bardzo proste. Czytamy dalej od 19 do 23, do końca tego fragmentu. Gdyż w nim cała pełnia zechciała zamieszkać i przez niego pojednać ze sobą wszystko na ziemi i w niebie. Dzięki prowadzeniu pokoju za cenę krwi przelanej przez niego na krzyżu. Was również kiedyś obcych. Kiedyś byliśmy obcy. Kiedyś byliśmy obcy. Teraz pojednał w Jego ziemskim ciele przez śmierć, aby was przed sobą postawić jako świętych. Teraz jako świętych przez Jego śmierć. Ile trwać będziecie w wierze, ugruntowani, stali i niewzruszeni w nadziei płynącej z dobrej nowiny. Kochani, przez dobrą nowinę prowadzi Pan Bóg pokój. I cena za to krew Jezusa na krzyżu. Jest tu napisane, że cena za to przelana była krew Jezusa na krzyżu. W pełni jesteśmy wykupieni przez Jego krew. Staliśmy święti. Stajesz święty. Pan Bóg teraz łączy nas w Jego ciele.
Pan Bóg łączy nas w Jego ciele, w Kościele, tu na ziemi. Właśnie przez śmierć Jezusa. Drogi uczniowie, ja proszę was, proszę bardzo, módlmy się o tym. Głosimy to. Głosimy to, że u tego ludztwa jest szans. U każdego człowieka jest szans. Ma szans każdy człowiek tutaj, z którym możecie porozmawiać. Że jesteśmy już połączeni z Bogiem, bo jesteśmy razem z Nim. Po prostu trzeba zrobić jeden krok. Zauważyć, że Jezus umarł i możesz być połączony z Bogiem. Przez Jezusa. I to jest prawda życia. Jeśli, drodzy, jeśli nie pozostawimy sobie przestrzeni dla działań Boga, co pozostawiamy dla siebie? Tylko jedną opcję. Jestem zajęty. Naprawdę tak. Jeśli nie pozostawimy przestrzeni, żeby Pan Bóg działał przez nas w Kościele, to mamy tylko jedną opcję. Jestem zajęty. I będziemy myśleć, że jesteśmy zajęci zawsze. Zawsze jesteśmy zajęci. Kiedy decyduję, że ja jestem zajęty, żeby dawać, to wtedy zawsze tak jest. Po prostu tak działa w naszej głowie. Ja nie wiem po co, ale tak działa. Kiedy gramy, mam taki przykład. Bo gramy z naszą młodzieżą tutaj w Uno. Widzicie, co to jest Una, gra taka, tak? Właśnie, dziękuję, Tymoteusz, dziękuję bardzo, że zrobiłeś takie zdjęcia Uno. Super. Kochani, gramy w Uno szczególnie, tak? Jest to dla mnie, od czasu do czasu jest trudno dla mnie. Powiem już po co. Dlaczego jest tak ciężko naprawdę. W każdym razie, mam takie uczucie, w każdym razie, gdziekolwiek my nie gramy, są swoje zasady gry. Sasza się śmiejesz. No, macie różne zasady gry tej Uno. To zależy od zespołu, w którym grasz. No, są swoje zasady. I tak się denerwuję. No naprawdę, jest bardzo trudno dla mnie. Kiedy zasady nie są takie, jakie lubię.
I to po prostu nagle zauważysz, że to nie takie zasady, które już grałeś do tego. Nowe jakieś zasady. Ale kochani, właśnie w życiu jest tak samo. Tak samo jest w życiu. Nie wybieramy tych zasad. Nie wybieramy. I kiedy się denerwuję, to psuję całą zabawę. Całą zabawę psuję w grze. Ale mogę decydować. Co ja mogę decydować? Co każdy z was mogę decydować? Co się teraz stanie? Czy będę się cieszyć grą, albo będę niezadowolony z życia i z zasad. I będę zawsze zajęty, żeby kontrolować, kontrolować, kontrolować i być niezadowolony z tych zasad, tej gry. Albo będę się cieszyć udziałem w życiu razem z Jezusem. I być połączony z Jezusem w Jego Kościele. I będę połączony z wami wszystkiego, niezależnie od zasad waszej gry Uno. Amen. I gramy dalej. I cieszymy się tym, że gramy. Bo amen, życie jest gra. Okej, teraz możemy wybierać, czy dać Jezusowi prowadzić siebie przez życie i głosić dobrą nowinę o Nim, o Jezusie. Idź z Nim dalej, o zbawieniu, o Jego Kościele, albo wybrać swoje przewodnictwo i kontrolę, i kontrolować dalej swoje życie. Ale to tak nie działa, bo stworzone to wszystko, żeby razem być połączone właśnie w Nim, w Chrystusie, jak czytaliśmy dzisiaj. Cały wszechświat. Jesteśmy częścią wszystkiego. Drodzy, jesteśmy częścią wszystkiego. Wszechświata. Jesteśmy częścią Boga. Jesteśmy częścią systemu, przez który, nie wiem, ptaki latają po obliczonej drodze. Jesteśmy częścią ekosystemu, w którym rosną rośliny, których potrzebujemy. I jesteśmy częścią historii Boga. Jesteśmy częścią wszystkiego, tej historii Boga, której Pan Bóg pisze dla każdego. I łączy wszystkich nas. Przekonaliśmy samych siebie, że możemy zrobić lepiej. Że jesteśmy w stanie napisać historię lepiej niż twórca tej historii. Dzisiaj proszę każdego, proszę i siebie też. Proszę, bądź z Jezusem. Bądź połączony z Nim w Jego ciele. Niech On prowadzi ciebie. Nie ty sam sobie prowadzisz. Żeby Jezus prowadził ciebie. Kto ma oczy, kto ma oczy, każdy z was ma oczy. A kto ma uszy, i każdy ma uszy. Niech słyszy i rozumie, o czym mówię. Dziękuję bardzo.